Dzień dobry, z tej strony S P Z B H P L. Dzisiaj nagrywam War Thunder. Ale siedź cicho. I nie jedz płatków, bo będziesz hałasował.
Nie, nie chcę sobie dosypać do miseczki.
Cięcie. Dobra, wracam. Po naprawdę krótkiej przerwie dla was i dla mnie. Dzisiaj pogramy drzewkiem angielskim. Znowu! Um, czekajcie. Bo spadła mi słuchawka i muszę się przesunąć. <clears throat> Przepraszam, powinienem to zrobić wcześniej, ale robię to teraz, bo chcę. Dobra, to gramy. Może uda mi się level zarobić. Levelek taki na ósmy. Co w sumie byłoby całkiem fajne. Podczas bitwy. No się tutaj jakaś nowa mapa, kurczę. To co tutaj mam? osiemnaście bomb. dziesięć, osiemnaście, dwie torpedy i bomba. Dobra, to ja tutaj biorę Hurricane'a na dobry początek. Kurczę, mam trochę słabe słuchawki sobie kupiłem. Ostatnio mi się, ostatnio mi się zepsuły. Właśnie, ale wyrzuciłeś tam te słuchawki, co były? A gdzie są? Kurczę. Teraz pomyślałem, bo one miały mikrofon, to mógłbym sobie zrobić własny stojak. I byłoby śmiesznie. Dobra, zabijemy tego czołgistę w samolocie. Bum, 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 bum. Kurde.
Zauważysz, cały czas mamy blisko?
Nie, no bez jaj. Bo goście zaczynają czołgami. Fuck. A, kurczę. Siedzą mi na ogonie.
Uszkadzają mi te. A, Bacon to był. Viewfighter chyba. Nie, Bacon. Rozbij się. Tak, samolot zniszczony. A, kurde, zabrakło amunicji. Nie, już, już, ja już padam. Zobaczcie, ile tutaj jest. Zobaczcie tylko! Ja tutaj biedny jestem, a oni we mnie ognistą amunicję biorą. Fuck. Nie, zniszczyli mi skrzydło. Kurde. Ale nie źle, nieźle jak pierwszy samolocik. Dobra, ja myślę, że teraz polecimy moim, moim wcześniejszym Wellingtonem spuścić kilka bombek. <laughs> O, dobra, jak... Co, jak dziewięć? Nienawidzę jaków. Jaki... Znaczy, jaki są super, ale nienawidzę tych samolotów. Są głupie. No i ciągle mi przeszkadzają. Jaki dziewięć, o ile dobrze się nie mylę, to są chyba samoloty, chyba lekkie myśliwce albo coś, nie myśliwce, tylko te bombowce. Bo znaczy, no, żaden myśliwiec nie, nie, nie leciałby na wysokości prawie czterech tysięcy metrów. To oni sami sobie walczą, a ja tam spuszczę taką fajną bombę, która w, zrobi zamieszanie w, przy ich bazach. P czterysta. Nie, on jest nawet myśliwcem, on zleci zbyt szybko. Leci w dół. Bardzo dobrze, mnie to cieszy. Ale nie cieszy mnie ten... A, nie! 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 Wiedziałem, wiedziałem! No, jak... Nie, to jest jak... Nie, jaki? Właśnie dlatego nienawidzę, nienawidzę, jak goście tak robią. Lecisz sobie bombowcem, a tu nagle je, zestrzeliwują cię, chociaż jesteś już prawie w zdrowiu. To się nazywa coś niefajnego.
Czas się zemścić na nich. Hej, ty, P trzydzieści dziewięć N. Wracaj tutaj, bo mam cię zamiar zniszczyć. Pip, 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 pip. Ha. Rozbijamy się. Wellington późny. No zobaczcie, te myśliwce leciały sobie tutaj na wysokości, tutaj pisze, tutaj kurczę, wyso-, wys, yy, w, w górnym rogu o... Będę miał tak kamerę, więc yy, pokażę do góry. O tam. Yy, powinno być tam. Yy, sobie tam, tam, tam jest napisane wys i tam jest cztery tysiące metrów, a tam le, a u nas lecą myśliwce. Około drugiej ery! Wracamy do sprawy. Jakoś jest tutaj trudna sytuacja, troszkę muszę mocno przyśpie-, mocno szyb-, Nie! Następny! Nie! Na wysokości trzy tysiące metrów nie jest bezpiecznie. Już prawie mam punkt zrzutu. Macie tutaj troszkę tych bomb. Teraz zobaczymy, jak bomby lecą. Jak oto leci bomba. Widzicie, tutaj tak leci, leci. A my wygraliśmy. A już animacji nie mogliśmy obejrzeć, no kurczę, w spokoju. Ale dobrze, jedno zwycięstwo jest. Yy, łapka w górę. Znaczy nie. To jak chcę łapka w górę. Tam nie proszę łapki. Nie żebram jak ci sławni youtuberzy. Yy, czy dobijemy do tysiąca łapek w górę? Bo, bo nagrywam Minecraft. Sorry, Srycraft.
Wracając do rzeczy, tutaj mamy już, już, już zaproszenie. Wjeżdżaj. Nic? Dobrze. Tutaj znowu możemy pograć zręcznościowe bitwy pancerne. I pogramy sobie Niemcami, którymi dobrze mi szło ostatnio. Ale za dużo się nie zmieniło. Taką fajną czwórkę. I, tak. E, zobaczmy tutaj w ogóle drzewko badań. Chyba nie patrzyłem. Ile? Ile potrzeba jeszcze? Prawie dwa razy tyle, ile zarobiłem. Na, na, na lepszego sztuga. Sztuga. Potem myślę, że pójdziemy na tego. Czołg średni. On był bardzo dobry. Ja w lekkich nie idę, bo są słabe. Niby takie szybkie. Skoczyłeś ja taki jeden niszczyciel, który teraz, tak jak teraz mam, walnie, no i kurczę, nie ma czołgu. Bidek się smucił, o, on mnie zniszczył na hita, dlaczego? Ja mam przecież pier pierwszą erę, czy tam tier, kto jak woli, lekkiego czołgu, a on jest niszczyciel czołgów, który zadaje straszne obrażenia. Jak on mógł mnie zniszczyć? Ma przecież taki gruby pancerz. O! Zrobiłem ósmy level. Dobra. Uciekamy. No wieżyczki strzeleckie, uważaj na wieżyczki strzeleckie znajdują się na bombowcach. Pętla pomoże ci się, e, pomoże ci się znaleźć na ogonie przeciwnika. Ha, mamy lepiej, mamy dwa spawny, oni są z cienia samej mają jeden. A ja tu widzę jakiś fort. Dobra, zacznijmy może... Yy, sz, yy, tak, zacznijmy może tym punktem. Yy, znaczy tym czołgiem. Jedź, malutki. Nie no, objeżdżam to. I drift. I normalnie emocje jak w Need for Speedzie. O nie! Oni są już na mecie. Dokładnie tak jak w Need for Speedzie. A ja mam, kurczę, ósmy bieg. Oczywiście troszkę jest dziwne, bo samochody nie mają ósmego biegu. My tylko pięć. Sześć. A co za różnica pięć sześć?
Celownik został uszkodzony. O! O nie! Jesteśmy w polu ostrzału artyleryjnego. O, demet! Zostanie naprawiony w ciągu... O, zobaczcie, zobaczcie, tam się próbuje taki wychylić. Dobra, lecimy, lecimy. Zajmijcie się nim. Demet! Z dwóch stron. To nie był uczciwy ostrzał. Tak, tak, pomiń. Dajcie mi, dajcie mi wybrać czołg. Jadę moim śmiertelnym sztugiem elitarnym. Elitarnym dlatego, że mam go na makso, wymaksowanego. Jest przepiękny. Widzieliście, jakie boom zrobiło? Bum. Już przebiło ten murek. Wow.
O, to.
Cicho bądź. Ciebie nikt nie prosił o zdanie, piesku.
Jestem piesem.
Nie powiedziałam pieseł, tylko piesek. A to robi dużą różnicę. Majorze Furfoclu.
Jesteś...
Cicho bądź. Cicho bądź.
Jesteś
A ty jesteś murzynem ze Smoke Weed Everyday.
A ty jesteś...
Jest, ty jesteś w Illuminati, trzeba cię zabić. Gdybyś był w tej grze, z chęcią bym cię przejechał. Taki Alex stojący jeszcze w okularach, kurczę. I, i ty taki i uśmiecha się nagle, a nie! Ale miałeś. Nie zjadłeś. Wow! Drift! Need for Speed! Omiałem kamień.
A gdybym nagle strzelił ten samolot i oberwałby, to byłbym koksem. Zamknij się. A nie, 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 nie. Czemu akurat muszą lecieć tymi samolotami, kiedy ja walczę? No to, to dobra, bierzemy tego. Podstawowa chyba najlepsza, ale ja tutaj akurat się nie znam. Dobra, dawajcie mi te samoloty. Chcę je zniszczyć. Nie. No bez jaj! Ty się zamknij. Masz osa... Nie, nie, mo nie mogę się odrodzić. Demet! Nienawidzę. Co się stało, że on się wywalił? Spokojnie, przecież zjeżdżał i nagle jeb, ginie. Z czego się ty rejesz? Zabieram ci twoje płatki.
Nie!
Zjeżdżaj.
Moje płatki!
Możesz wyjść, ale... Mogę odzyskać płatki, ale musisz wyjść.
No, no to nie idę.
No to nie dostaniesz płatków. Już ich nie oddam, nawet po nagraniu.
Mam jeszcze tutaj.
Nawet po nagraniu.
Zabiłam.
No dobra. Jako że mamy osiemnaście minut, czyli mamy nadmiar jakby. O, kurczę, tutaj bitwa. Yy, jako że mamy, znaczy nie nadmiar, wręcz przeciwnie, mamy za mało materiału. To ja pokażę wam bonus.
I pokażę wam mój pulpit. O, pulpit w, w kwiatki jest O P. Teraz wam pokażę, co jest Steama. Ej, nie. Rozciągnęła się guma do życia. O. Troszkę wyżej. I niżej. I wyżej. Widzicie mojego Steama. Nazywam się Zbychu kropka p l.
Purple Girl.
I mogę wam pokazać Airmecha i będzie śmiesznie.
No nie pokażę.
A może? Nie! To niemożliwe! Nie! Gdzie menadżer zadań? Pamiętajcie wszyscy, gdy wszystko zawiedzcie, użyjcie Calt Alt Delete i włączcie menadżer zadań. Airmech, szybko wyłączmy go. Dobra.
Chore.
Ba- mógłbym pokazać wam Unturned, ale chyba tego nie zrobię. Jak chcecie Unturned, żebym nagrał drugi odcinek, to kliknijcie łapkę w górę. Pamiętajcie też, żeby zasubskrybować Flakozoita pięćdziesiąt siedem, yy, The Chickena, Bagerego piętnaście, idź stąd, łokcie, łokciem w ryj.
I bogry.
Yy, I chyba tyle.
Bak.
Te trzy osoby. Dobrze, to do widzenia. Życzę miłego wieczoru, bo ja mam tutaj dwudziestą piętnaście. Cześć.